Jeśli ta geschichta jest prawdziwą, jeśli mogło się to człowiekowi przitrefić. O, posłuchajcie. Wiecie, mom, zaraz co godą mom. Moja staro mo kota rasy koczka, rasy czornej, rasy ze Tierheimu, rasy blank maluśki miaucek. Psinco by mnie to tak na isto obłaziło, kejby nie to, i że jest ci to maluśkie, i że depto cięgiem za mną i miamro. A to chce, co by na klin, a to żrydzi się chce, a to miamro cięgiem do samego miamrania blank jak jej pani. Generalnie moga pohajać, moga też świtnąć coś na delinach, sobie kocik za tym tyrą. Niech się chowie zdrowo do czasu, kiedy roz zabocza zawrzyć moje terrarium i zajmą się nią, tą koczką, moja cychtowano szlanga. Reszt to już nie moja utropa. Ale ino wiecie, do czasu. Jeśli to już ale moja utra, utropa, kiedy moja staro wyjeżdża na Dienstreise, kajś tam i na wielajś tam. I na mnie boroka ślatuje już zaś futrowanie, wykludzanie i sprzątanie potem całkiem bajzlu. Jako i że jo zawdy to letko smola, robię wszystko we ostatni dzień przed powrotem mojej baby, nie sprawią mi to za tela turbacyju. Ten kot jest u nas od niedawna. I też od niedawna jest u nas nowy przywyk. Nie zawierania bady cimra, bo przeca driny znajduje się noczyni, mianowane ze polska kuwetą, ecie taki koflik, do którego robi kot genau to, co jowe haźliku. No, no, znaczy się wlazuje i mogę se spokojnie i bez uwijania się pomedykować. Mnie bez całkie życie uczyli, co by zawierać zasia te pieruńskie dźwierze do haźlika. Toż też moja staro cięgiem wiercała, i że ten diosecki kot nie poradzi tam wejść i medykować. Ja już jest stary knakier i nie naumia się ostawiać dźwierzy ozewrzytych, krom tego mieszkom sam dłuższy niż ten kot. Co mek ta chałupa stawiał, moje dźwierze, mój aptryt, no i raus mi, patrzcie mi się stracić. I takie się napszył, postawiłem na moje. Od jakiegoś czasu kot łazi ze mną do haźlika. Jak nie ma doma mojej starej, to musi zaobyć stoć na mnie, musi wachować mnie albo miauczeć, co by mi przypomnieć, i że potrzeba mu ten aptryt rozebrzyć, bo jak jest doma moja baba, to ona moci już, wiecie, ten w tym jej wnątrznym biosie zaprogramowane, zamiarkowane. Jo wlazuja i zawierom, ona idzie i ozewrze, co by kot mógł wleźć. No tako wiecie, technologia ganz einfach. Poniekiedy kot skoko na klumka, ale jeszcze za knap i zwisał na niej bezprymnie. Jednakowoż, kiedy moja staro będzie go tak fort futrować, to we wartkich abcugach będzie za każdym razem ta klumka głównym fifrą, a w ten czas wiadomo, nie? Moja brylinszlanga. No dobra, wyrychtuja. Moja staro delegacyjo, jo robota. Wrocą się po szychcie do domu, wlazuja do chałupy, kot wele dźwierzy miamro i skwircy, bo jak ją wylazował, to zawarł dźwierze do badycimra zasia. No i na porządku, kociku, mnie się też chce, bo morzysko jak sto pierunów. Idziemy do kupy. Jo, wiecie, toaletka, uwierom okienko, cygaretka, bo staro będzie dopiero za trzy dni nazad, będzie czas wyluftować, kot swoi, jo filuja bez okienko, jest cudnie. Kocik fuk na hajcung, na fensterbrecik i kukumy się ta głowa bez te okno. No, fest całbrownie. Kot już dawno skończył, jo teroski, wiecie, sztumel do aptrytu, spuszczą woda, a ten mały gist jak nie fuknie i sru za tym sztumlem ze fensterbretu do szkorupy, do tego tronu i rajn do haźlika. Zamelało nim ze dwa razy i kota ludzie nie ma. Bali i miałknąć nie zdążył, łosto pierunów. To ci jest unmöglich. Przecąć bali taki maluśki kocik jest, do sto diosków za srogi tak by tak, co by przejść bez tym zifon. Ale słyszałem, no dup! Łożysz sto pierunów, to mi się przeca nie mogło zdować. Coś ciężkiego poszło w pion. Jezderkusie. Wszystkie święte i we Trójcy Święty jedyny Pōnbōczek pokazali mi się przed oczami. Kot kule na mole poszlimował direkt we topil prawego dopływu królowej polskich rzek. Tyrą gibym na dół do piwnicy, chociaż można musiałbych pendalować na szlak do Tierheimu, podwiel moja staro nie wróci się ze Dienstreise, nie ma sprawy, znojdę jakiegoś maluśkiego czarnego skurcybyka ze białym binderkiem. <clears throat> Nie było i pora dni, to się można blank nie kapnie, nie? Ale co tam, no i przodzi do piwnicy. Ślatuja po słodach, słuchom, coś ich dropie we rurze. Pion, sztikel plaskatej ruły, miący. Jest! Jak sto pieronów, do sto żyje, żyje i nie skulnął się do miejskiej sieci. Bali, jak i teroski zdechnie, to sroł pies, przynajmniej by tam miał jego ze zwłoki, rzekł na stary, i że wykopyrtnął ze przyczyn przyrodzonych, abo no, abo letko ino nieprzyrodzonych, bo przecam mi moja staro Przecież moja stara nie uwierzy za krojcnego dupka i że kot sōm ze sia wpod do haźlika. Ale pokiel co, pokiel co, żyje i dropie ta ruła. Znodech taki wziernik, bez kiery idzie zajrzeć do tej ruły i wołam, kici, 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 kici. Ni pierona, nie przyjdzie, wołam, przesta. A ten głupi gizd miasto przyjść ku mnie, to kurde chce pójść kajskany tam, kajskany przyszł. Znaczy się do góry w pion. Jo go wołam, a ten głupielok do góry dropie. I udropie, udropie kilkanaście centymetrów i sruju zaś na dół. No porąbało i mnie, i że tu styrca, i jego, tego kota, też porąbało. Tak można ze trzy godziny. Prosiłem, błagałem, groziłem, wobiłem go ci żarciem. Ej, cholery, uwziął się i nic ino rułą do góry nazad do tego naszego haźlika. Za daleko, co by wrajzić graca, szperhok albo co bądź. Jedyna metoda. Fight fire with fire. Łogień smogej ogniem. Zatkłem ta ruła we wzierniku bretlikoma, których używał na podpołka do kominka, co by kot nie poszmiłował kaj indzi z, z radki na wierch do mojego haźlika i drzist, i woda w dół, bombs gone. Ze Anglicka zbombardować pójść i wartko zaś do piwnicy. Drugą słyszę, jak przewolo się wszystko, przewolo się wszystko po rułach, podziałało. Wkarowołek do piwnicy i kurde. Ludzie, koniec świata. Nie ma moich bretlików, no można jedno ostał, całki prowizoryczny dajch, dajch, tako tama diosi wzięli i kota też już nie słychać. Ja to chromola, kurde, kaj ta ruła teroski idzie, coś mi zablysło i że waselajtung we ulicy, chałupa moja możno i ze trzydzieści metrów od tej ulicy, możno nie wszystko jest stracone, kajsik ta gadzina zasztopowało po drodze, co? Tyrom na ulica jest gulik, mam nadzieję, i że jest on od mojej chałupy, ale za pierona nie dźwigna tego dekla. Ciężkie jak trzy faski bieru i nie ma go za co chycić. Na to dodam szperhok. Można tym do się podnieść. Za pierona nie. No i przodzi zagibołek, a za tym połomołek te żelazo. Mom autok styrcy na ulicy, mom szleperlajna, może się, można się udo ruknąć. Hok, lajna wsteczny poszła, że się zakurzyło. A po jako cholera robią te dekle na guliki takie srogie, ludzie. Capi jak kole szlachthausu bez lato, ale ślazuja tam ciemno jak w życiu ruła jest, wygląda, co idzie ku mojej chałupie. Taż lampa, taż lampa, kurde, mom ją w aucie. Bele jako, ceskowo, no ale można styknie. Wlazuja drugi raz rein, cuch, capienie, mnie już można nie zabije, nie, przybadałem się po jakimś okamżyku. Filuja kukum, jest, jest ten gizduń, i no mu się ślepia blysło.
I zaś ta samo lajera. Kici, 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 a ten maluśki stopieron śmiato mi na drugą zajta. No i by ci to pierun szczerą, zarozki mnie sam szlak trefi, długo tu nie wysiedza, nie wydzierża, jest zimno, capi, a na przydowek ktoś mi spali ta klapa na łeb i wszystkie moje problemy będą mieli szlus, fajran. Nie chcesz giździe po dobroci, to będzie po złości. Do domu, po taki celsztof, wypolstrowałem dno gulika tak, co by mi nie śleciał głębiej, zużyłem wszystkie bandy flostry, które byli w doma, co by ten pieron nie wpadł do głównej ruły ze tego Wasserleitunga, filuja co i róz do ruły, ale słysza i no miauczyni i blank nic nie widza. Poszł gist kajś, no kajś, jeszcze no trójkąt, co by mi się żaden ten na ten łozewrzyty gulik nie wpieprzył, bo na ulicy jest ćmawo, sąsiad kurde wrazidlo, widziałem gnoja chwilowo bez okno, kiedy próbowałem szperchokiem sztreknąć ten dekel. Nie przyszł z pomoc, a terocki chuj złamany na kacycowych szłapach i ze myszowatym ogonem styrcy wele i dopytywał się. Co mu mam pedzie, co mu pe? I że chce przedichtować Wasserleitung kotym, a patrz się stracić bez skurcyjo, ciągnij stąd fort. Powiedziałem mu endlich, sobie poszł do domu i zaszpontował się wszystkie dziury, bo na przodku naszego zidlongu była awaryjo i całko belowa wracają się i wybijają we chałupie. Ten głupielok tak się wystrachał, poleciał i przed swoją chałupą rynkuje się dedeklem od gulika. I niech mu mo za swoje. Wracając do tego łochentola kota. Bo ta menda durch tam siedzi i nie ma woli wylyźć. Mam wszystko fertig. Doma jedna badywanna, druga grocica, frup, napuszczą woda, cygareta i czekam przy guliku, bo a nuż ci mu się odmieni i wyjdzie po dobrej woli. Kurde. Drugi sąsiad przyszł, po pięciu minutach następny, otwiera klapa, wiecie tako, jak to mądroki go dają, teorio samospełniający się przepowiedni funguje. Kurde, ludzie, choby barany, ludzie, choby. Ida do chałupy, łobie badywanne pełne, Foil! Spuszczą woda ze walinków i dokładą dwa spusty ze dwóch szpilongów w doma, nie ma mocna, mocnych. Musi ci go wyżynąć albo utopić. Tyrą na ulica, wola, woda wali na ten celsztok, aże bucy, a tego lagramińskiego gizda dali nie wylało ze tą kąpielą. Kurde lebele, utargało się wszystko w pierony, bo płynęło, bo wiele to udzierży tej wody. Celsztof, bandy, flostry, sznurki, w dupę i nożem, jak ci to się kajsik zasztopuje, to będę miał na isto przedrzistane. Już zaj do chałupy po ten drugi szpechok, bo trzeba przeca zawrzeć ten pieprzony dekel, wlazuja do chałupy, a ten skurwiel bez kurcyjo wolo się we moim szlafcimrze.
Sto pierunów pikolichów, jak on sam wlos, keryndy, ano pewnikiem wziernikiem we piwnicy ostawiłem go łozewrzyty. Jo styrca marżna, a ten gnój wol, gnoj wolo się we mojej pościeli. Zaczasna zakatrupia gizda, przemelą go na lejberwurst, jeszcze ku temu on ci blazuje ze uciechy na mnie. Przynajmniej jest szpotlawy. Łapa mu się coś stało. Moje straty, wiecie, zadrzistane badycimry, we łobiuch przelała się woda ze badywannu, zadrzistano piwnica, bo ostawiłem otwarty wziernik i mocka wody poleciała na piwnica, pościel we szlafcimrze do wyciepnięcia, celsztof z reklamu firmy poszoł. Taszlampa się kaśnik we tym bajzlu zapodziała, szperhok połamany. Ludzie, afera na całkiej ulicy jak sto diosków, abo jak we sejmie skuli tych naszych grzechów, Zbychów, Rychów i inkszych Kamińskich.